Witam Was w Kotlet TV. Przygotujemy dzisiaj galantynę wieprzową z suszonymi śliwkami, a także suszoną żurawiną. Bardzo lubię przygotowywać takie domowe a la wędliny. Są świetne zarówno na kanapki, jak również możecie je podać jako przystawka na rodzinnym przyjęciu. Taka domowa wędlina jest na pewno o wiele zdrowsza niż kupna. Przygotowanie dzisiejszej galantyny zaczynam od zmielenia mięsa. Możecie wykorzystać dowolną część wieprzowiny. Dodatkowo, jeżeli macie wędzony boczek, to również polecam go odrobinę zmielić i dodać do masy. Następnie kroję śliwki suszone na mniejsze cząsteczki, a w moździerzu rozcieram ziele angielskie, aby było dość drobne. Możecie też zmielić je w młynku do kawy. Do zmielonego mięsa dodaję wyciśnięte 2 ząbki czosnku, do tego pokrojone suszone śliwki, a także żurawinę. Dodaję również roztarte ziele angielskie, troszkę gałki muszkatołowej, pieprz, a także troszkę soli. Na koniec dodaję jeszcze 2 łyżki serka naturalnego, takiego homogenizowanego, albo 2 łyżki śmietany. To wszystko bardzo dokładnie mieszam, a następnie przekładam na folię do pieczenia. Ja wykorzystałam do tego celu rozcięty rękaw do pieczenia. To jest chyba najlepszy sposób przygotowania. Układam porcję mięsa, roluję dokładnie, tak aby mięso było bardzo ścisłe w środku i po prostu nie było żadnych dziurek. Związuję w takiego cukierka, a następnie całość związuję sznurkiem. Dzięki temu galantyna zachowa swój ładny kształt. Na innym filmie możecie dokładnie zobaczyć, jak dobrze wiązać wszelkiego rodzaju pieczyste. W związanej galantynie jeszcze w folii robię kilka dziurek. Możecie zrobić ostrym nożem albo nożyczkami. Tymi dziurkami będzie odpływać nadmiar tłuszczu. Jako że jest to wieprzowina, to warto zrobić takie dziurki, bo tego tłuszczu będzie więcej niż na przykład przy mięsie wołowym. Następnie tak związaną galantynę przekładam albo na blaszkę, albo do jakiejś formy i wstawiam do nagrzanego do 160 stopni piekarnika i piekę 1 godzinę. Po wystudzeniu galantynę rozwiązuję, wyjmuję z folii i kroję za pomocą ostrego noża na dość cienkie plasterki.
Tak jak wspomniałam, galantyna świetnie sprawdzi się jako dodatek na kanapki, jak również możecie ułożyć ją na półmisku i podać jako przystawkę przed daniem głównym. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na naszą stronę www.kotlet.tv.